4 października minie 50 lat od momentu, kiedy papież Paweł VI ogłosił świętą Katarzynę ze Sieny doktorem Kościoła. Warto przybliżyć życie tej kobiety, która odegrała ogromną rolę w dziejach Europy. Ją szanowali wszyscy, i monarchowie, i papieże. A fenomen świętej Katarzyny polegał na tym, że była kobietą niepiśmienną, analfabetką, a mimo to potrafiła wpłynąć na losy Europy. Katarzyna Sieneńska urodziła się 25 marca 1347 roku w rodzinie średnio zamożnego farbiarza skórnego Jakuba, który obok Katarzyny miał jeszcze 24 dzieci. Święta Katarzyna, mając 7 lat, postanowiła ślubować Bogu, że zachowa dziewictwo do śmierci, a w wieku 16 lat wstąpiła do trzeciego zakonu świętego Franciszka. Zamieszkała w rodzinnej Sienie w klasztorze Dominikanów. Rok później złożyła przyrzeczenia tercjarskie i odtąd jej życie charakteryzowało się przede wszystkim modlitwą i ascezą. Często się umartwiała, bardzo mało jadła, poszcząc. W tym czasie święta Katarzyna wiele myślała o sobie i o świecie, w którym żyła. I te przemyślenia zaowocowały chęcią jej zainteresowaniami Kościołem i światem. Zaczęła płomienne przemowy wygłaszać w klasztorze Dominikanów. Nie wszystkim się one podobały. Tym bardziej, że w tych przemowach wskazywała na grzechy popełniane przez duchowieństwo. W związku z tym, jak wiadomo, musiała mieć wielu wrogów. I oni spowodowali, że w roku 1374 Katarzyna musiała stanąć przed sądem inkwizycyjnym. Ale jej świadectwo i świadectwo ludzi, którzy przed tym szacownym trybunałem bronili ją, no, spowodowało, że sąd kościelny oczyścił całkowicie z bezpodstawnych zarzutów kierowanych pod adresem świętej Katarzyny. W roku następnym, gdy wróciła do Sieny, miasto to nawiedziła zaraza dżuma. Ofiarnie pomagała mieszkańcom.
Chrystus jej ofiarność nagrodził darem szczególnym. W roku następnym otrzymała dar stygmatów. Z tym, że były to nietypowe stygmaty, bo miała krwawe promienie na rękach. Bardzo się cieszyła tym darem, bo wiedziała, że Bóg ją niejako poślubił, zaślubił. Święta Katarzyna przez całe życie bardzo ofiarnie pomagała ubogim. Bardzo dużo się modliła i też bardzo się umartwiała. Zresztą te umartwienia znacznie osłabiły jej zdrowie i dlatego umarła, mając 33 lata. Największym sukcesem duszpasterskiej działalności świętej Katarzyny było spowodowanie powrotu papieża Grzegorza XI do Rzymu z Awinionu. Wszyscy ówcześni bohaterowie tamtych wydarzeń wskazują, że papież powrócił dzięki autorytetowi świętej Katarzyny. Święta Katarzyna pozostawiła po sobie, chociaż była niepiśmienna, dwa dzieła, listy oraz <clears throat> dialog Opatrzności Bożej. Szczególnie ten dialog jest bardzo ważny, gdyż święta Katarzyna w tym dziele napominała księży, wskazywała ich błędy, grzechy, które niestety w tamtym czasie były dość powszechne. Ale z drugiej strony także wskazywała wiernym, że kapłanów należy szanować, mimo że są grzesznikami. Należy ich szanować, gdyż oni rozdają sakramenty. Warto o tym pamiętać, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdyż święta Katarzyna swoim przykładem pokazuje, że jeżeli się widzi zło w Kościele, to należy je napiętnować, a nie obrażać się na ten Kościół. Ona dążyła do reformy tego Kościoła. W ikonografii święta Katarzyna przedstawiana jest jako postać w habicie dominikańskim, trzymająca w ręku lilię, która jest symbolem niewinności, również księgi, która symbolizuje mądrość, mądrość, którą otrzymała od Boga. I te przeszywające krwawe promienie na rękach.